On the look for a king. Anybody could be that guy. Night is young and the music's high. With a bit of rock music, everything is fine. You're in the mood for a dance. And when you get the chance, you are the dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. Yeah. You can dance, you can jive, having the time of
Nie, proszę, nie rób mi krzywdy. To nie byłem ja.
Spokojnie, chcę się tylko rozejrzeć.
Chwała Innosowi. A ja myślałem...
Nie jesteś farmerem, jesteś zbiegłym alchemikiem. Pracowałeś dla orków w Trelis.
Proszę, nie wydawaj mnie. Oddam ci całe swoje złoto, ale nie mów nikomu, że tu się ukrywam. Dobra?
Wrócisz do Trelis, albo cię tam zaciągnę.
Jesteś wstrętnym łowcą nagród. Dobrze. Wrócę. Ale lepiej się upewnij, że dotrę tam w jednym kawałku, świnio.
Zobaczymy, co się stanie.
W ogóle nie powinno nas tu być.
Na co czekasz?
Jestem tu. Zadowolony?
Przeżyjesz. A czemu w ogóle uciekłeś z Trelis?
Wiesz, jak traktują cię orkowie, jeśli nie jesteś wojownikiem? Wszyscy cię w kółko popychają i poniżają. Miałem już tego dość.
W ogóle nie powinno nas tu być.
Więc to tak. Teraz mam jeszcze dla ciebie pracować.
Po to tu jesteś.
<clears throat> Masz tu kilka mikstur leczniczych.
Pokaż mi.
Zobaczymy, co się stanie. Przydałoby się dać nauczkę.
Być. Ręka, która ich karmi, pięść, która ich bije.
Jak będziemy ich tak przyciskać, to zabraknie nam niewolników.
Wola Kana, więc tak musi.
Ręka, która ich karmi, pięść, która ich bije.
Wolałbym honorową walkę. Tak właśnie myślałem.
Same sobie zawiniły.
Wtedy wybór jest jasny.
Tak jakby mało nam było mord.
To wola Kana, więc tak musi być.
Zobaczymy, co się stanie.
Ręka, która ich karmi, pięść, która ich bije.
Ale jest jeszcze inny problem. Wolałbym raczej jakiś porządny kawał mięsa.
Wtedy wybór jest jasny.
Tak jakby mało nam było mord. Tak właśnie myślałem.
Kana, więc tak być musi.
I to miało mi zaimponować?
Znalazłem Avogadro.
Zdobyli właśnie
Doskonale. Teraz doprowadź go z powrotem do jego laboratorium.
Znalazłem go na jednej z farm.
Ech, to miło.
Musimy uderzyć tak.
Avogadro znów pracuje w twoim laboratorium.
I dobrze. Jeśli znowu zwieje, sam go zabiję. Doskonale, Mora. Okazuje się, że jesteś całkiem przydatna.